Będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. Niedawno internet obiegła informacja odnośnie skandalu seksualnego z udziałem księdza Dominika Chmielewskiego. Czy jest to prawdą? Zostawmy to samemu sądowi, natomiast bez wątpienia faktem jest to, iż doszło tam do za bardzo intymnego zbliżenia pomiędzy samym księdzem a osobą poszkodowaną. Czy doszło do aż takiego incydentu, jaki opisują te lewackie paszkwile, których, broń Boże, nie polecam czytać, bo one zawsze wyolbrzymiają jakiś problem, tylko i wyłącznie po to, aby uderzyć w Kościół i w myśl słów Zbawiciela, uderzę pasterza rozpierzchną się owce, tak czy siak prowadzić ciągłą nawałnicę, ciągły ostrzał oszczerstw, bardzo często opartych na półprawdach wobec Kościoła Świętego, byleby tylko wprowadzić szatański plan wypędzenia ludzi z niego. Ten film nie jest żadną obroną księdza Dominika, bo to jest skandalem, jeżeli te wszystkie oszczerstwa, czy te wszystkie ewentualne zarzuty okażą się faktem, że ksiądz i tym bardziej zakonnik dopuszcza się tego typu bezecnych czynów. Sam ksiądz Dominik miał poddać się pod swoją jurysdykcję zakonną, miał także uzgodnić pokutę z przełożonymi, więc musi być coś na rzeczy. Przede wszystkim wzywam w tym filmiku, abyśmy modlili się za tego księdza, ponieważ kapłan, który zgromadził wokół siebie bardzo sporo, że tak powiem, trzódkę i wspólnotę, jeżeli tym bardziej nie prowadzi życia świętego, życia, o którym tak pięknie i tak bardzo opowiada, no to cóż to za kapłan? Powinniśmy tym bardziej starać się o to, żeby jeżeli ktoś ma z nas jakieś wpływy i stara się budować wspólnotę Kościoła, sam był tego żywym przykładem, takim żywym kamieniem, na którym także budują się i inni w drodze do nieba. Nie da się mówić pięknych słów, jednocześnie żyć jak obłudnik i Judasz. A tym bardziej zobaczmy, że ksiądz Dominik, ksiądz Piotr Glas czy Franciszkanie z Medjugorie, bo tu właśnie o nim będziemy tutaj nawiązywać, wszystkich łączy jedno. Są oni przynajmniej w jakimś stopniu powiązani z grzechami przeciwko szóstemu przykazaniu, a więc nie cudzołóż, czy to właśnie ci franciszkanie, którzy nie byli posłuszni biskupowi, którzy to potem także dopuścili się skandalów obyczajowych na tle seksualnym. Chyba nawet dzisiaj już nie są oni zakonnikami. Potem przypadek księdza Piotra Glasa, kolejny zwolennik Medjugorie, też miał mieć sprawę w sądzie za jakieś wykroczenie na tle seksualnym. I teraz dowiadujemy się, że ksiądz Dominik Chmielewski, który także jest wielkim entuzjastą Medjugorie, wpada w grzechy przeciwko szóstemu przykazaniu. Są to demoniczne i diabelskie znamienia tych fałszywych i demonicznych także objawień. Dlatego powinniśmy je z całą pewnością odrzucić. Powinniśmy odrzucić z całą pewnością te wszystkie objawienia z Medjugorie, gdyż sieją one indyferentyzm, zrównują one religię, jakoby wszystkie miały do zbawienia prowadzić. Prowadzą one do buntu i nieposłuszeństwa wobec biskupowi, a także krążą wokół nich przede wszystkim też i niedoprecyzowania te sprzeczności moralne pod względem szóstego przykazania, pod tym względem, że zaczynają się one tym, iż młodzi ludzie idą sobie zapalić i popić na polu i podczas gdy dotykają tą rzekomą